Jak będzie wyglądała reprezentacja Polski za 10 lat? Z powołanych bramkarzy mamy Cezarego Misztę, Alberta Posiadałę i Artura Wawrzyniaka. W obronie jest Michał Gurgul, Tommaso Guercio, Wojciech Mońka, Ariel Mosór, Patryk Peda, Jan Ziółkowski, Dominik Kaczmarek, Peter Krupa, Dominik Szala i Konrad Pawłowski. Zanim pokażę Ci pomoc, to Ty zostaw suba i łapkę w górę, bo odbudowuję ten kanał. A w pomocy jest Jakub Kałuziński, Kacper Kozłowski, Nikola Zalewski, Antoni Kozubal, Tomasz Pawłowski, Aleks Wilk, Kacper Urbański, Franciszek Frańczak i Jan Faberski. I na napadzie jest najciekawiej, bo jest tam Mateusz Bogusz, Szymon Włodarczyk, Krzysztof Wawrzyniak i regen Roberta Lewandowskiego, Sebastian Wilk, 95 tempa, świetny zawodnik.